My gramy na ulicy w samym centrum miasta.
Jak ludzie reagują?
Świetnie, zatrzymują się, są tłumy, po 500-600 osób każdego dnia.
To jest bardzo niebezpieczne.
Gramy w godzinach szczytu.
Tramwaje, samochody, robią się korki.
Nie, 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 bo na Placu Konstytucji. Niech pan nie żartuje. Ja jestem odpowiedzialną <laughs> osobą. Gramy na Placu Konstytucji, czyli w centrum miasta. Myślę, że świetnie moglibyśmy zagrać we Wrocławiu wszystkie nasze tytuły w ciągu tego czasu, kiedy Wrocław będzie stolicą, ponieważ są to naprawdę dobre przedstawienia.
A w którym miejscu we Wrocławiu? Która ulica, które skrzyżowanie?
Na przykład na Placu Solnym moglibyśmy zagrać.
Na Placu Solnym.
<laughs>
Pani Krystyno, się świetnie składa, bo mam zupełnie przypadkowo przy sobie mapę Wrocławia. Proszę spojrzeć. To jest plan miasta, przede wszystkim centrum Wrocławia.
Ja myślę, że wszędzie tu moglibyśmy na każdym z tych placy zagrać.
Jak pani to widzi? Plac Solny jest w tym miejscu. Tu jest Plac Solny.
Tak, tak, bo tam przychodzi dużo ludzi, ale moglibyśmy wszędzie.
Kwiaciarki tam są słynne.
No, bardzo by było miło.
To można by jak scenografię jakąś z kwiatów zrobić. To byłoby ładne.
Ale naprawdę wszędzie moglibyśmy tutaj grać z wielką przyjemnością.
Znacie taką aktorkę Krystyna Janda?
Tak.
Słyszałeś, tak, o niej?
Mhm.
Wiesz, że Krystyna Janda chciałaby tutaj na Placu Solnym zrobić teatr?
Tak? Nie wiedziałem.
No, tutaj będzie teatr na Solnym. Co wy o tym sądzicie?
No.
Ale będą wyburzone te domki?
Fajnie.
Co będzie?
Wyburzone te domki z kwiatami.
Kwiaciarnie zburzone? Nie wiem, a powinna?
Nie.
Dlaczego?
No bo to będzie tak jakby, bo jak zburzy, to się nie odda do właścicieli, tylko ten, nie wiem, jak to się nazywa.
W którym miejscu ten teatr będzie?
Na tej pustej przestrzeni.
Tutaj?
No raczej tak.
Przyjdziecie na taki teatr?
No jak będzie.
Poważnie?
Możliwe.
A co powinna zagrać?
Nie wiem, to akurat nie nasza sprawa.